Sinus, cosinus, daj Boże 3 minus. A czy cosinus sprawi, że twoje wynagrodzenie będzie większe? Kiedy tracisz status ucznia? To zależy. Na przykład od tego, czy zdasz maturę. Czy nie mając 26 lat, zawsze będziesz zarabiał brutto netto? Tego wszystkiego dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Cześć, witam Cię w drugim odcinku na moim kanale. Nie zostawiaj łapki w górę, ani nie dawaj suba. Pozostań do końca i dopiero wtedy zdecyduj, czy chcesz wracać do miejsca, w którym w prostych słowach dowiesz się, jak działają podatki, finanse i prawo gospodarcze. W dzisiejszym materiale omówię dla Ciebie najważniejsze aspekty, o których musisz pamiętać, jeśli nie ukończyłeś 26 lat i nadal się uczysz. Podzielimy ten odcinek na dwie części. W pierwszej skupię się na podatku dochodowym, a w drugim powiem Ci, od czego zależy stawka godzinowa i dlaczego status ucznia i status studenta jest tak ważny. Zanim jednak przejdę do części merytorycznej, zapraszam Cię do mojej grupy na Facebooku. Link znajdziesz w opisie. Odpowiem tam z chęcią na Twoje pytania dotyczące podatków czy przedsiębiorczości. A teraz przejdźmy do części merytorycznej. Niezależnie od tego, ile masz lat, możesz czerpać dochody z różnych źródeł. Na przykład umowa o pracę, umowa zlecenie, czy też działalność gospodarcza. Są to najbardziej znane formy źródła dochodu, ale jest ich o wiele więcej. Dzisiaj skupię się na tych, dzięki którym możesz zarobić relatywnie dużo i przy spełnieniu odpowiednich warunków nie zapłacić podatku. W dużym uproszczeniu są to przychody przede wszystkim z umów o pracę, umów zlecenia, ale pamiętaj, że muszą być zawarte z firmami, a nie z osobami fizycznymi. Ze stosunków służbowych, np. policjanci, którzy nie ukończyli 26 roku życia, również nie zapłacą podatku. Z tytułu praktyk absolwenckich, z tytułu stażu uczniowskiego, czy również z tytułu zasiłku macierzyńskiego. Jeśli uzyskujesz dochody z którychś z tych wymienionych przed chwilą źródeł, to gratulacje. Spełniasz pierwszy warunek niepłacenia podatku. A jaki jest drugi? Drugi warunek, jaki musisz spełnić, to kwota zarobionych przez ciebie pieniędzy. W danym roku może to być aż 115 528 zł. Zapytasz, skąd tak duża kwota? Odpowiadam. 85 528 zł to kwota ulgi, jaka przysługuje osobom, które nie ukończyły 26 roku życia. Natomiast dodatkowo możesz wykorzystać 30 tysięcy kwoty wolnej, co w sumie daje nam te 115 528 zł. Ale uwaga, 85 528 zł to kwota przychodu, a 30 tysięcy kwoty wolnej to kwota dochodu. Oczywiście nie może być za prosto. Abyś lepiej zrozumiał różnicę między przychodem a dochodem w różnych sytuacjach, to wpadnij na mojego Instagrama. Tam tłumaczę to w jednym z postów krok po kroku, specjalnie dla Ciebie. Wiesz już, w jakich przypadkach możesz nie zapłacić podatku. Ale podam Tobie również przykłady źródeł dochodu, z których zapłacisz podatek, pomimo tego, że nie ukończyłeś 26 roku życia. A będą to umowa o dzieło, Będą to dochody z działalności gospodarczej, czyli na przykład jeśli pracujesz na kontrakcie tak zwanym B2B, będziesz musiał zapłacić od tego podatek. Również od działalności nierejestrowanej będziesz musiał zapłacić podatek. Jeśli chodzi o działalność nierejestrowaną, to nagrałem o tym mój pierwszy odcinek. Tutaj gdzieś pojawi się link do niego. Sprawdź to. Nie skorzystasz z ulgi, jeśli pracujesz na umowie cywilnoprawnej, przy której stosowany jest 50% kosztów uzyskania przychodu oraz zryczałtowany podatek dochodowy. Pamiętaj, że ulga dla młodych działa z mocy ustawy. Nie musisz składać oświadczenia swojemu pracodawcy lub zleceniodawcy, aby tę ulgę stosował. Jak działa ulga dla młodych, czyli ta do 26 roku życia w przypadku małżeństw? Odpowiedź jest prosta. Ulga dotyczy każdego z małżonków osobno. To znaczy, jeżeli jeden małżonek zarobi ponad 85 528 zł, a drugi zarobi mniej, to nie będzie można tego ze sobą połączyć. Jeden zapłaci podatek od nadwyżki, a drugi po prostu straci niewykorzystaną część ulgi. W następnej części materiału porozmawiamy sobie o ZUS-ie, czyli co tak naprawdę kryje się pod tym zielonym płaszczykiem. Pamiętaj, że pod tą nazwą kryją się różne składki. Ciebie powinny interesować składki społeczne i składka zdrowotna. To najprostszy podział na tym etapie. Zgodnie z założeniami składka społeczna ma zapewnić tobie emeryturę, chociaż na to bym nie liczył. Natomiast składka zdrowotna, płacona de facto do NFZ, pozwala na bezpłatne korzystanie z opieki zdrowotnej, oczywiście w bardzo ograniczonym zakresie. Ale przynajmniej kiedy będziesz miał wypadek i trafisz na SOR, to nie zapłacisz. Ale kiedy ZUS jest obowiązkowy i ile go jest? Oczywiście to zależy. Czynników jest sporo. Wyjaśniam to wszystko na Instagramie, na którego zapraszam. Znajdziesz tam informacje dotyczące ZUS-u dla pracowników, jak i również przedsiębiorców, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą. Na potrzeby tego materiału musimy przyjąć uproszczenie. Musisz wiedzieć, że umowy o pracę, umowy zlecenia czy dochody z działalności gospodarczej są oskładkowane. To znaczy płaci się od nich składki społeczne czy też składki zdrowotne. Są oczywiście wyjątki. Jednym z nich jest umowa zlecenia z uczniem oraz łączenie działalności gospodarczej z umową o pracę czy z umową zlecenia. Przyjrzyjmy się pierwszej sytuacji, a więc sławna już umowa zlecenia ze studentem, która pozwala zarobić stawkę brutto równe netto. Ale czy tylko ze studentem? Niekoniecznie, również z uczniem, tak jak przed chwilą wspomniałem. Ale to, kiedy ten statut ucznia i studenta posiadasz i możesz wtedy zarabiać brutto netto, wcale nie zależy od pieczątki czy też naklejki na twojej legitymacji. Kiedy posiadasz status ucznia, a kiedy go tracisz? Przez cały okres nauki, aż do zakończenia roku szkolnego. A kiedy kończy się rok szkolny? Oczywiście nie 30 czerwca, a 31 sierpnia. A co z maturzystami? Tutaj mamy wyjątek. Bo maturzyści kończą rok szkolny w ostatni piątek kwietnia. Czy to oznacza, że wtedy tracą status ucznia?
Spokojnie, jeśli jesteś maturzystą, to status ucznia pozostaje z tobą do 31 sierpnia. Chyba że zdasz maturę i dostaniesz się na studia. Wtedy status ucznia zachowujesz do 30 września, a z dniem 1 października zyskujesz status studenta. Pamiętaj, że dokumentem, który potwierdza ten status ucznia, jest potwierdzenie dostania się na studia. A jak to jest ze statusem studenta? Status studenta posiadasz od 1 października roku akademickiego na studiach licencjackich lub na studiach magisterskich, aż do dnia obrony. Mamy również wyjątki od tej reguły, a wyjątkami takimi są studia lekarskie, stomatologiczne czy weterynaria. Tam status studenta kończy się z datą złożenia ostatniego wymaganego planem studiów egzaminu. Pamiętajcie, że status studenta nie wygasa w trakcie urlopu dziekańskiego. Status studenta nie przysługuje osobom, którzy kontynuują studia na studiach podyplomowych oraz na studiach doktoranckich, ponieważ status studenta i status ucznia możesz posiadać tylko i wyłącznie do 26 roku życia. Status studenta i status ucznia dla ZUS-u nie jest tożsamy z uprawnieniami, jakie tobie przysługują z tytułu bycia studentem. Są to najczęściej ulgi na przejazdy, czy to pociągami, czy autobusami. Może być tak, że możesz mieć ulgę na przejazd pociągiem, ale dla ZUS-u nie będziesz studentem, bo nie będziesz posiadał statusu studenta. A kiedy tak będzie? Na przykład kiedy kończysz studia licencjackie i bronisz się w lipcu. Z dniem obrony tracisz status studenta dla ZUS-u, natomiast możesz korzystać z ulg na przejazdy pociągami czy komunikacją miejską aż do 31 października, bo do tego dnia jest ważna Twoja legitymacja studencka. A jak to jest z tym kosinusem? Jeżeli nie ukończyłeś 26 roku życia i jesteś zapisany do jednej ze szkół policealnych, takich jak na przykład Cosinus, uzyskujesz status słuchacza tej szkoły. Dla ZUS-u jest to tożsame ze statusem ucznia lub statusu studenta, więc tak samo możesz korzystać z praw takich jak uczniowie i studenci, a więc przysługuje Ci stawka brutto netto, jeśli oczywiście nie ukończyłeś 26 roku życia i pracujesz na umowie zlecenia. Wiesz już, kiedy możesz nie płacić podatku dochodowego oraz składek na ZUS i NFZ, a więc Twoja wypłata będzie, mówiąc krótko, brutto równe netto. Ale czy na pewno? Przedstawię Ci 4 przykłady z życia, abyś jeszcze lepiej zrozumiał ten temat. Mamy Mateusza, który posiada status studenta, ma 23 lata i pracuje na umowę o pracę. Czy stawka Mateusza będzie brutto równe netto? Niestety nie. Dlaczego? Ponieważ status studenta nie jest istotny przy umowie o pracę. Umowa o pracę zawsze będzie oskładkowana pełnym ZUS-em. Natomiast Mateusz nie zapłaci podatku, ponieważ nie ukończył 26 roku życia. No chyba że przekroczy kwotę 115 tysięcy z tego tytułu. Drugi przykład to uczeń Karol, 19 lat. Pracuje na umowie zlecenie. W tym przypadku Karol otrzyma stawkę brutto równą netto, ponieważ nie ukończył 26 roku życia, posiada status ucznia i pracuje na umowie zlecenia. W trzecim przykładzie jest Kasia. Kasia skończyła studia licencjackie, ma 24 lata i od niedawna zapisała się do Cosinusa. Pracuje na umowie zlecenia. I uwaga, u Kasi również, pomimo ukończonych studiów, stawka godzinowa brutto będzie równa stawce netto, ponieważ status słuchacza w szkole policealnej jest równy ze statusem studenta.
Dodatkowo Kasia nie ukończyła 26 roku życia i pracuje na umowie zlecenie, więc spełnia wszystkie wymogi do tego, aby jej stawka brutto była stawką netto. Ostatnim przykładem jest 24-letni przedsiębiorca Wojtek. Posiada status studenta i pracuje na umowie o pracę. W przypadku Wojtka mamy do czynienia z dwoma źródłami dochodu. Pierwszym źródłem jest umowa o pracę, drugim działalność gospodarcza. Z umowy o pracę, mimo tego, że Wojtek posiada status studenta, będzie musiał zapłacić ZUS, czyli składkę społeczną i składkę zdrowotną. Z działalności gospodarczej, co do zasady, powinien płacić składkę społeczną i składkę zdrowotną. Ale tutaj, w związku z tym, że pracuje na umowie o pracę, opłaca składkę społeczną tylko z umowy o pracę. Ale uwaga, żeby tak było, musi z umowy o pracę uzyskiwać dochód przynajmniej w wysokości minimalnego wynagrodzenia. Jeśli chodzi o podatek, z działalności gospodarczej Wojtek będzie musiał zapłacić podatek w normalnej wysokości. Natomiast jeśli chodzi o umowę o pracę, tutaj jego dochody będą zwolnione do kwoty 85 tysięcy, ponieważ Wojtek nie ukończył 26 roku życia. A co ze składką zdrowotną? No niestety, składkę zdrowotną będzie musiał zapłacić i z tytułu umowy o pracę, i z tytułu działalności gospodarczej. Dwukrotnie zapłaci składkę zdrowotną do NFZ. Możecie sobie sami odpowiedzieć na pytanie, czy jakość usług, jaka będzie świadczona dla niego w ramach tej składki, będzie dwukrotnie wyższa.
Nie wydaje mi się.
Czy któryś z omawianych przykładów dotyczył może Ciebie? A może masz inny ciekawy case związany ze stawką brutto, stawką netto, czy ze statusem studenta, czy statusem ucznia? Koniecznie daj znać. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i daj subskrypcję. Widzimy się w każdy czwartek o 18:00. Do zobaczenia, hej!